Cześć, witam Was, moi drodzy, w sobotnim vlogu serwisowym. Sobotnim, nie samotnym, sobotnim <laughs> vlogu serwisowym. Dzisiaj mam trochę do przejrzenia. Nie ma może jakiejś większej spinki, ale zobaczcie, mam 20-letnią HP 1100 z jakimś zacięciem. Jest to sprzęt, który przywiózł nam mój widz i jeszcze jeden Panasonic, który już praktycznie, nie wiem, czy tonery są jeszcze do tego do dostania, ale trzeba je przejrzeć. Do HP 1100 nie ma kłopotów z materiałami eksploatacyjnymi, one są cały czas dostępne. Problem jest taki, że on obsługuje tylko LPT. I tutaj już jest wąski zakres odbiorców, jeżeli chodzi o wydruki, ale jeszcze działa bardzo wolny, ale no masywny i można powiedzieć sprzęt, który naprawdę wiele potrafił swojego czasu i lata świetlne. Niektórzy widzowie jeszcze nie żyli w tych czasach, jak była produkowana ta drukarka. Ja pamiętam, że chyba pracę nowo inżynierską drukowałem na czymś takim. Na pewno. To było właśnie to. Sprawdzimy, co z nim dokładnie jest. Tutaj podobno one długi czas stały, obydwie. Tam jeszcze są dwie inne, ale dzisiaj sprawdzimy te laserowe w tą sobotę. Zobaczymy, czy jest jakaś usterka. Podobno przycina. Gdzieś chyba miałem na częściach tutaj też HP 1100 nieodebrany przez klienta, albo to już zutylizowałem. Chodzi... Nie, jest tutaj. Chodzi, wiecie co, o te właśnie, o tą klapkę. <laughs> O tą klapkę, która służy do papieru. Klientka nie odebrała. Jeszcze przed pierwszą falą pandemii, chyba w lutym zeszłego roku, zostawiłem mi tą drukarkę tam, żeby ją sprawdzić. O ile dobrze pamiętam, trzykrotne kliknięcie wywoła tryb drukowania strony testowej. Zobaczymy, czy będzie jakieś zacięcie i czy będziemy mogli gdzieś te zacięcie tego papieru znaleźć w środku. A jak na razie idzie. Jak na razie idzie. Zobaczymy, jak się wydrukuje, a ja herbaty szukam. Gdzieś ją miałem. No zobaczcie. Drukarka, która ma... No pobierała co prawda dwie strony, bo nie była konserwowana, ale ta drukarka ma 20 lat. I wydrukowała stronę idealnie. Dokładnie zobaczmy, jaki jest jej rok produkcji. Powinien być to opisany 99, 22 lata. September 22, 1999. Ja w 99 miałem lat 19, czyli zobaczcie, kawał czasu. I mówię, w 2004 czy 2005 roku, jak pracę broniłem, to drukowałem na czymś takim. Jeszcze jeden test zrobię, odłożę na bok, ona będzie zakonserwowana. No toner widzę, że jeszcze jest. Teraz jedną kartkę zaciągnę, czy też dwie, zaraz zobaczymy. Tutaj były problemy, jeżeli były jakieś sprawy takie techniczne, to problem był z separatorem. Natomiast Natomiast nie dyskwalifikowało tej drukarki do pracy, bo można było to wyczyścić. Zrobię jeden mały serwis i ta drukarka będzie jeszcze hulać. Zobaczcie, 20 lat i kurwa, no nie ma w niej co zbytnio robić. Sukces. Teraz już czegoś takiego nikt nie zrobi. Kaseta o znaczeniu 92A. Wszystko to było bardzo mocne. Bęben jest trochę już zużyty, ale <laughs> na pewno toner jest pełny. Jest to toner refilowany, bo widać po bębnie jednej z firm, która do dzisiaj coś tam produkuje. Trzeba to wszystko odkurzyć i wyczyścić rolki, separatory, czy zakładać nowy toner, to skontaktuję się z klientem. Sprzęt jest naprawdę godny uwagi. Uważam, że tą klapkę już zostawię. Jeżeli klient będzie chciał to odebrać, to zostawimy na bok, bo to jest bardzo prosta sprawa i tylko konserwację przeprowadzimy, ale bardzo interesuje mnie ten sprzęt, który też, jak klient stwierdził, on już tak dawno trafił w piwnicę. Duża kaseta, prawie że 500 kartek, można powiedzieć, wchodzi. I czy to działa? Power. Panasonic KXP7105, no naprawdę dinozaur w wydruku. Nie wiem, czy materiały eksploatacyjne są. Ten model drukarki wyprodukowany w roku pańskim, ale jakim, nie ma opisu. By trzeba było po internetach pokopać. No nie wiem, szczerze wam powiem, że nie wiem, jak się odnieść do tego. Tu jest duży plus, jest USB, czyli można by było wykorzystać to w wydrukach, w urządzeniach, komputerach nowszych. Tu kaseta, jeżeli chodzi o kasetę z tonerem, zobaczcie, zauważcie, jest łącznie z bębnem światłoczułym. Czyli mamy bęben światłoczuły, toner, widzę podrobienie już na bębnie, ale wymieniamy całość, nie wymieniamy tylko, no, nie wymieniamy, słuchajcie, elementu takim jak jest toner, tylko całość, czyli 14 stron na minutę. No, demon prędkości to nie było, ale ma dupleks, czyli już zobaczcie, myśl technologiczna była. Ręczny podajnik służący do ewentualnie kopert czy innych wydruków, jak i również dupleks. Nie wiem, czy wywołałem jakikolwiek test, patrząc na ten sprzęt. Zaczyna coś robić. No i zobaczmy. No naprawdę są to dinozaury w wydruku. PCL6, tak samo jak tutaj PCL6 w sprzęcie obok. Zabiera kartkę i drukuje. <laughs> Nawet nie zaciął. Słuchajcie, idzie w dupleksie, czyli obraca. Muszę przyznać, że pomimo tego, że Stało to nie wiadomo ile czasu. Tutaj zauważcie, ten element, który mamy przybrudzony, stricte jest od bębna światłoczułego. Uważam, że ta drukarka jeszcze naprawdę nie jedną kartkę wydrukuje. Niesamowite, powiem wam szczerze. Papier chyba też w tej kasecie został wiele lat. P7105. Ja szczerze, ja nie pamiętam, czy bym kiedykolwiek kasetę do tego sprzedał, czyli toner, tak na dobrą sprawę. Nie jest to demon prędkości, szybszy jest od HP 1100, natomiast no, ma dupleks. Myślę, że powiem wam szczerze, w tych czasach, teraz patrząc na to, na drogie te urządzenia drukujące, to jeżeli byłyby dostępne te materiały, chyba żaden z was by nie pogardził urządzeniem, które potrafi odwrócić kartkę. I prawdopodobnie ten toner jest też na wiele tysięcy stron. Naprawdę nie sprawdzałem, nie potrafię wam nawet odpowiedzieć na to pytanie. Tutaj nawet jakbym znalazł gdzieś drum, czyli sam bęben światłoczuły, mógłbym go wymienić i drukarka by naprawdę działała doskonale. Też przeprowadzę konserwację typu rolek, przecież to długo stało, ale zobaczcie, bardzo fajna sprawa, jak kiedyś robili rolki pobierające. Zauważcie, jaki tu jest bieżnik. Nie jest zjechany pomimo tych swoich lat, na pewno około 20 lat się przekręciło. Jest dupleks, który nie zacina. W nowych drukarkach po takim czasie nie jest to możliwe, żeby nie zacinała te dupleksy w tych nowych broderach, przykładowo tych serii L27 i tak dalej, DW. To jest wszystko oparte na ślizgach, czyli łożyska ślizgowe, kawałek tworzywa trze się o drugie tworzywo, za zębatki, wszystko z tworzywa sztucznego, żeby to było wyprodukowane jak najtaniej. Tutaj ta rolka no, ma bieżnik jak ciągnik, można powiedzieć, i ona za każdym razem <laughs> może tę kartkę zabierać i przewracać. Natomiast jeżeli chodzi o fuser, nie wiem, czy widzicie, wałek dociskowy w tym urządzeniu nie jest w ogóle zniszczony. Myślę, że ona dużego przebiegu nie miała. Ma jeszcze USB, także ten sprzęt sztos, naprawdę sztos, jeżeli chodzi, nie miałem czegoś takiego na serwisie, ja tylko sprawdzę, jak wyglądają materiały, czy jeszcze są. Nie wiem, czy widać tutaj na filmie, jeżeli chodzi o wałek grzejny, nie jest pochrupany, nie jest wytarty pomimo swoich lat, czyli ta warstwa tego teflonu, która tam jest, jest w porządku. Natomiast patrzę na separator, jest też gruby i naprawdę nie ma dużego przebiegu to urządzenie. To jest fajny sprzęt. To jest naprawdę fajny sprzęt. Postaram się o bądź bęben światłoczuły, bo jeżeli chodzi o czerń, jest naprawdę niezła i jest to, zauważcie, oryginalny Panasonica KXPD P8. Zobaczę w internetach, ile to coś może kosztować. Zapiszę sobie, bo ja zaraz nazwę nie pamiętam. Pamięć mam dobrą, ale czasami bardzo krótką. To mamy P7105, a kaseta jest KX PD8. PD8. Zobaczmy, czy coś takiego jeszcze istnieje. Bo ja naprawdę tyle lat tym handluję. W tej branży eksploatacyjnej jestem, a nie pamiętam. Zobaczmy na naszych Allegrach, co się dzieje, czy coś takiego jest. KX, KX, model urządzenia 7105, Panasonic, płytę główną mamy, kontroler Panasonic. Zobaczcie, mamy części do tego. No, problem z jeden, brak tonerów. Przefiltrujemy to inaczej. Co nam się wyświetla? No nawet wojskowa skrzynia, ale my skrzyni nie szukamy. My chcemy zobaczyć... A, bo ja nie dałem opisu. KX, przepraszam, zgubiłem jedną rzecz. P7105 Panasonic. No niewiele mogę znaleźć. A co pan Google powie na te tematy? P7105. Drukarka Panasonic jest oryginalny zamiennik, oryginalny i zamienny. No jest drogi. Bęben obrazowy, oryginalny toner. Nie, nie jest źle, słuchajcie, bo oryginalny toner PDP, tak jak opisałem, PDP8 czarny, wycofany z produkcji. No niestety, wycofany z produkcji, brak. I tutaj właśnie dyskwalifikuje ten sprzęt. 4000 stron wystarczał. Gdzie ja wchodzę na jakąś stronę? Toner Panasonic KX. Wycofany z produkcji, jest nowy, czy oryginalny, czy zamienny jest. Popytam swoich dostawców i zobaczymy, jaki będzie efekt. Szkoda by było wygaszać to urządzenie, bo jest godne uwagi. Może znajdziemy gdzieś materiał, tak jak bęben światłoczuły i będzie można dalej z tym współpracować, bo jeżeli nie, przykro mi, urządzenie pomimo swojej możliwości pracy jeszcze będzie skazane na utylizację. No nic z tym nie zrobimy. Dobra. To tyle na dzień dzisiejszy. W tą sobotę sprawdziłem tylko te dwa sprzęty. Zakonserwujemy je. Nie wiem, czy dzisiaj, czy zabiorę się za coś innego. Mamy tutaj chyba kieszonkę na pamięć. Moglibyśmy sobie pamięć RAM powiększyć. LPT i USB. Ciekawe. Dziękuję za atencję. Miłej soboty Wam życzę. Jeszcze zobaczę, co mi tutaj świat w tym tygodniu podarował, żebym mógł to wskrzesić. Większość tych rzeczy, które tu leży, jest zrobiona bądź odrzucona. Te dwa starte dinozaury są do przejrzenia. No i jeden zaległy, ten Brother, jak i również tu Xerox na podbudowie Samsunga i coś w kartonie, czego jeszcze nie otworzyłem. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Miłego weekendu Wam życzę. Subskrybujcie kanał, podeślijcie coś dalej. Może wy mieliście jakiegoś dinozaura z serii Panasonica. Może wiecie, gdzie dobry zamiennik dostać. Ja popytam dystrybutorów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziękuję za atencję. Dzięki. Cześć. Cześć.